Chodźcie zobaczyć moje wielkie walk-in. Łazienka już jest, można powiedzieć, że skończona. Skończona na pewno przez Emila. Yy, no nie, no dobra, jeszcze tam dwie rzeczy brakują. Oprócz drzwi i szafy, ale to kto inny będzie robić, jak już wcześniej słyszeliście na moim filmiku. Zobaczcie, tą ogromną szybę. <laughs> Ja już mówiłam, że ona jest naprawdę za duża. Yy, planując łazienkę z Emilem, zastanawialiśmy się, jak to wszystko będzie wyglądać. Przypominam sobie jeszcze, jak to było gdzieś tam, no, dobry rok temu, może nie, nawet dłużej niż rok temu. Słuchajcie, bloczki, bloczki braliśmy tutaj z Emilem, żeby sobie y, zwizualizować, jak ta podłoga będzie wysoko podniesiona, żebyśmy się w głowę wchodząc <laughs> tutaj do walk-in, na, do naszego prysznica, żebyśmy się nie uderzyli. Kombinacji było mnóstwo, ponieważ, no wiecie, ani tego skosów nie było, ani praktycznie same belki. No nie miałam takiego wyobrażenia, dlatego mówię, i kafelki sobie podkładaliśmy, i te bloczki, i po prostu stawaliśmy na tym, żeby zobaczyć, jak wysoko. Nie, udało się perfekcyjnie. No naprawdę mam zdolnego <laughs> męża, bo łazienki nie było, nagle łazienka jest. Tak, szyba jest ogromna, metr pięćdziesiąt, słuchajcie, metr pięćdziesiąt. Wiem, że yy, zabrało nam trochę miejsca tutaj jednak, bez tej szyby było o wiele więcej miejsca. Tutaj spokojnie mogą przyjść dwie osoby się kąpać. Yy, właśnie przed chwileczką właśnie też brałam prysznic. Yy, o, no ale już prawie wyschło wszystko. Ładnie spadek jest zrobiony, bo się też bałam o ten spadek, bo Emil tam dużo, wiecie, jak tam sobie tam gadał z kimś czy coś i o tym spadku, że nie wiadomo jak to tam wyjdzie, ale udało się, woda nie stoi, wszystko ładnie spływa do mm, odpływu liniowego. Co jeszcze? Te dwie drobne rzeczy, które Emil będzie musiał zrobić, czyli kamień. Kamień położony, położony tutaj na górze, ja już tam wcześniej mówiłam na moim filmiku i również tutaj tą półeczkę w kamieniu, żeby wyłożyć. Co do LEDów, to ja już Wam też mówiłam, nam się podobają. Zobaczcie, nie ma żadnych innych kolorów, jest jasne światło, nie miga nam, nie robi dyskoteki. Jeśli będziemy mieli taką ochotę, możemy sobie włączyć kolorowe światło zmieniane. U Emila na filmiku, pół jego filmiku zupełnie w, kom- w komentarzach, e, tylko na temat LEDów. Boże, <laughs> ludzie!
Się, się śmieję, mówię, to nie żadna dyskoteka, wszystko tutaj pasuje i naprawdę ja Wam powiem, że tutaj jeszcze lampy, tak żarówki szybko jeszcze powiem, bo my mamy kupione finalnie inne, już chyba tam widzieliście kiedyś, one są ciemne. Mi raczej nie będzie to przeszkadzać, ponieważ światło mam tutaj, wszystko mogę sobie pozapalać. Ja się nie maluję, więc raczej tutaj nie wiem, nie potrzebuję jakiegoś tam mocnego światła. Ewentualnie mogę skorzystać tam z dołu, na dole mamy bardzo duże światło. E, tutaj o, wystarczy, że zapalę sobie tak i mam fajnie widno, czy to wieczorem, czy rano, obojętnie. Bidet już też jest wszystko postawione, tak jak widzicie, szafka, bidet, proszę bardzo. Yy, wodoregulacja, także jest w porządku, cieplutka i chłodniejsza, jak tam kto chce. E, tak, Emil zamontował już tu wszystko, właśnie mówię, i szafki teraz też, e, grzejnik e, wisi, e, no i praktycznie już mam, także sobie jeszcze ostatnio mówię, kurczę, nie ma łazienki, nie ma, nie ma, nie ma tak długo. Ostatnio już Wam mówiłam, że na filmiku w końcu mam łazienkę, no a teraz już naprawdę z tą szybą, chociaż też było troszeczkę roboty, bo ona ciężka, tam znajom, znajomi nam pomagali, <laughs> żeby ją dygnąć tutaj do tego, do łazienki. Emil pozakładał te listwy, no trzeba było przytrzymać, żeby się nie obaliła, bo naprawdę no dobrze, że ma takie przystawki i tymi przystawkami można było też tam sobie trzymać. Emil zakupił już kiedyś i naprawdę się przydały. No, także jest w końcu. No a szafka tutaj, to mówię, ta taka długa do końca, do, do sufitu. No to czekamy na tego naszego stolarza z tymi drzwiami również, więc to już mówię, to już jest pikuś. Został nam garaż do zrobienia, znaczy Emilowi. Z siłowni poznikały właśnie te wszystkie półki, półeczki, jeszcze są tutaj drzwi, do drzwi, tam ościeżnice i, i w ogóle leżą. A tak praktycznie już będzie można z siłowni korzystać. No na pewno nie z tego sprzętu ja, <laughs> ale tutaj z dwóch sprzętów mogłabym to już zacząć coś tam sobie ćwiczyć dla kondycji. Też mam, tak jak Emil ma problem z plecami, z kręgosłupem tutaj krzyżowo-lędźwiowym, to ja mam z kolei problem z kręgosłupem szyjnym. Chodzę też właśnie do lekarzy, także też się długo też tam nie odzywałam wcześniej, nie mówiłam co jak, bo po lekarzach biegałam i ten, i właśnie czekam na rehabilitację. Całe szczęście, że Emil mi masuje te plecy, bo bym inaczej chyba nie dała rady funkcjonować. W końcu zniknęło ze schodów, ale to chyba też już wspominałam te w wcześniejszym filmie.
Także schody już są zrobione, kwiatek nam rośnie. E, tutaj e, fajnie, bo, bo mówię, bo akurat tutaj pasuje. Potrzebujemy więcej kwiatów na pewno, na pewno na dole. E, no ale już zaczyna praktycznie wszystko mi tutaj znikać. E, sypialnia, e, już też wszystko praktycznie wyleciało, tam kilka rzeczy dosłownie, ale już naprawdę malutko. Emil tam już widzę, że dzisiaj drona, e, baterię do drona wypakował, już je podłączył, także e, chyba będzie miał trochę więcej czasu, <laughs> żeby sobie nim polatać. E, Garderoba, garderoba, już wcześniej też Wam mówiłam, nie pokazywałam, e, niektórzy może nie widzieli. E, Garderoba bardzo mi się przydała. E, Ciuchy tutaj naprawdę <laughs> dużo można sobie tutaj poukładać. E, Mogę sobie pozamykać te drzwi, także naprawdę e, fajnie jest też wykonana. Nie mam tutaj szaf. Co do tarasu, ta, tarasu, mojego balkonu, proszę bardzo. Balkon też długo nie był zrobiony, płytki nie leżały, Emil w końcu się wziął i to ogarnął. Troszeczkę zajęło, też nie wiadomo nie, jak tam długo, ale kolor właśnie miał się zlewać z podłogą, z sypialni. Tak sobie pomyślałam i tak chciałam zrobić, także fajnie to wyszło. Co jeszcze? Balustrady, jestem mega zadowolona. Leszek, pozdrawiam Ciebie i naprawdę świetna robota wykonana, bo są solidne. No i mój kolor, tak? Balkon jest duży. Z balkonu, słuchajcie, ja bym chciała sobie już do Emila mówię, Emil, ja potrzebuję tu jakieś krzesło fajne, czy fotel w sumie i sobie tutaj posiedzieć czasami z książką, po, książkę poczytać, czy sobie tak o posiedzieć. Dobra, jest tutaj ruchliwa, no w weekendy niekoniecznie, w tygodniu bardziej jest tamta ruchliwa niż tutaj, ale absolutnie mi to nie przeszkadza. Czasami sobie z Emilem wychodzimy tutaj e, albo z rana, albo właśnie wieczorem sobie postoimy troszeczkę. E, ja, słuchajcie, no dobra, no może mówicie, że balkon tutaj e, absolutnie się nie sprawdza, bo e, z niego się nie korzysta. E, ja tutaj otwieram, wychodzimy, tu piesek sobie przyjdzie też, Maksio, ale ja też czasami tutaj sobie stoję na nim. Dlatego właśnie do Emila mówiłam, potrzebuję jeszcze tutaj jakiś na lato fotel, czy tam, no nie wiem, jakiś fajny leżak, <laughs> żeby sobie tutaj też posiedzieć. No, także wszystko tutaj, słuchajcie, no udało się, udało się. dwa tysiące dwudziesty, tak, to było dwa tysiące dwudziesty wrzesień, zjechaliśmy, mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty. Budowę zaczęliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w maju dokładnie. Nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to był siedemnastego maj. Także troszeczkę potrwało, ale wiadomo, że nie wszystko od razu ktoś tam zbudował, także Czasami jest tak, że człowiek buduje się całe życie, czasami dziesięć lat, pięć lat. U nas to zajęło tam troszeczkę mniej. Własnymi siłami już robiliśmy również. Ja tutaj pomagałam trochę, <laughs> może nie jakoś tak dużo, ale gdzieś tam po rusztowaniach i no widziałam, tak, widziałam, jak to wszystko tutaj funkcjonowało, jak to się zmieniało, ile wkładu trzeba było włożyć, żeby to powstało. I tak czasami sobie właśnie mówię, usiądę tam na tarasie, czy nawet tutaj leżę w pokoju, sobie tutaj tak patrzę i mówię, jejka, naprawdę drobne rzeczy, niektóre, ale tyle, tyle roboty. Najważniejsze, że jest wszystko zrobione. Dobra, to tak ode mnie. Borys tam w swoim pokoju żywioł, zaraz będziemy musieli się tam troszeczkę lekturę poczytać i, i go przypytać, co i jak. Dobra. I tak ode mnie to na tyle, także pozdrawiam, do usłyszenia, do następnego, trzymajcie się, pa. Dzięki za komentarze, w ogóle dziękuję, że jesteście. Bardzo mi miło, że osoby, które zaczęły nas oglądać już dawno temu, cały czas są ze mną, cały czas gdzieś tam piszą do mnie, czy w komentarzach, czy nieraz właśnie wiadomości, czy na Messengerze. Także dzięki bardzo, że jesteście, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, pa pa. Co on robi? Zobaczymy. Oh my god.
Co?
Co robisz?
E, gram.
<laughs> No, gra. <laughs>
Co? Co?
Co, nic.